Odcinek live'a, bo mi się nudzi. Nie wiem, co zrobić. Napiszcie w komentarzach. Albo będę grał solo, parę oddziałem, kreatywny. Może też ludny. Albo solo, pary oddziały. Tam jakieś dodatkowe tryby, jak na przykład teraz jest na bogato, albo arena. Albo tryb kreatywny. Ale musicie wybrać na kreatywnym. Albo na kreatywnym boksy, albo na kreatywnym będziemy pisać, grać, albo na kreatywnym boksy 2 na 2, tam 1 na 1, albo takie dodatkowe inne mapy, albo klon, albo detramy, albo horror mapy. Ale horror mapy musicie napisać, czy sami gramy, czy gramy z kimś. Sam się trochę boję. Dysku, jak to oglądasz, to pozdro. To proszę, napisz w komentarzu. Okej. Teraz idę zagrać arenę z tym gościem. Jak przyjmę. Czemu on jest niewidzialny? Aha, to super. Niewidzialny typie jesteś. Teraz jesteś widzialny. Słyszysz mnie? O. Niewidzialny byłeś.
Halo?
Live'a nagrywam.
Nagrywasz? Możemy zagrać sobie kreatywnie.
Dawaj arenę.
Dobra, możemy zagrać arenę. I może polecimy na twoją ulubioną miejscówę.
Ej. A wiesz, jaka jest moja ulubiona?
Wiem.
Skąd?
No, kiedyś z tobą grałem. Wiesz, że dzisiaj w sklepie jest Bambi z pierwszego sezonu?
O, ten zwiadowca.
Lepsze by były bambiki z pierwszego sezonu. I szkoda, że nie ma edycji stylu, że można sobie zmienić bambika albo z pierwszego sezonu, albo bambika normalnego.
No, to by właśnie było fajne, ale wiesz, że da się zmienić. To
Bambik.
można sobie zmienić ten.
Czy można zmienić takie, na przykład takiego bambika, albo takiego pana bambika.
Można sobie zmienić. Nie, ja tego nie lubię. Nie, najgorzej. Szybko zmieniaj.
Ej, podgłośnij się trochę mi. Podgłośnij się mi.
Ja mam sobie podgłośnić? A teraz nie słyszysz? Lepiej?
O wiele lepiej, o wiele lepiej.
A teraz?
O wiele lepiej.
Dobra, teraz o wiele lepiej.
No.
Dobra, to tak mogę grać. Bum, bam, bum.
Ja już wiem, jaka jest moja ulubiona miejscówka. Jest tutaj, jakbyście chcieli wiedzieć. Dalej, dalej.
Jestem.
A to gdzie jest moja ulubiona miejscówka? Skąd ty to wiesz?
Kiedyś graliśmy razem i mówię, że to moja ulubiona miejscowa, bo na niej zrobiłem wina. O nie, najgorsza rzecz na świecie. Znaczy, no, jest ładna, tylko najgłupiej się nazywa. Dobra, gość polecił na tamten domek.
A jak się nazywa?
Zaznaczam tam. Okiść. Dobra, zostaw mi tego vertykala niebieskiego.
Jak się nazywa?
Dobra, dzięki.
Serio?
A to miałeś na niego lecieć. Jestem szybszy. O, masz tutaj szarego.
Nie widziałem.
Masz tutaj... Ja. Ej, wiesz, jak mi wyglądały naboje? Takie śmieszne, takie... Nie miały ikon, tylko były takie szare po prostu. Kolorków nie miały. Buga miałem. Miałem buga. Miałem buga na miałem buga na chacie. What the fuck?
Ty... Ma niebieskiego za pompę.
Lama robi we wsi szum. Lama, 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 lama robi we wsi.
Tamali miglimarum.
No. Moje! Matcy. Dobra, mam. <laughs> Stój, stój w miejscu, stój. Dobra, masz trochę? Masz. Przecież i tak bym ci dał. Uważaj mi, bo gość tam może być. O, dobra. Zamiast harpunu. Masz tutaj harpuna, czekaj. Jakbyś chciał. Masz harpuna. Wiesz, jak ja gram? Pierwsza pompa, potem MK, potem snajpa, potem PM. Bo kiedyś grałem, że pierwsza pompa, potem PM, potem snajpa, no. <laughs> O, daj.
Dam ci to. Daj mi po to, okej? Ej, halo.
O, dobra, daj mi.
Nie, to ty daj mi najpierw ten. Tamtą pompę.
Dobra, dam ci. To dawaj, no, dawaj. Nie stelo.
A to masz.
Ej, wiesz, że od dzisiaj gram.
A to... Dobra, trade.
Wiesz, jak od dzisiaj gram? Pierwsza pompa, druga ta. Próbuję grać. Uważaj, bo gość może ci zestrzelić.
Trade, ja wrzucam tutaj. A ty tam wrzuć pompę. O, skamować mnie chciałeś?
No chodź, dobra, dawaj.
A to wyrzuć tam pompę.
<laughs>
Też cię chciałem skamować.
Dobra, chodź. Lamba robi, lamba robi, lamba robi, robi, robi.
Dawaj trade'a.
O tutaj, tutaj, dawaj.
Ale...
No dobra, dobra, daję ci, proszę.
Idź tam.
I daj potkę dużą. Duża pota. Jestem lepszy. Daj mi. Dzięki!
Jak?
<laughs>
A P?
Dzięki, elo, chodź. O, dzięki.
Ema.
Chodźmy.
Jak mi dasz M-kę?
Ja nie mam memki, ja mam pistolet.
To pistolet.
Dobra. Ale nie, niepotrzebne mi już jest. Chodźmy, bo nie wiem co. Bo to będzie złe, ale dobra. 150 łapek, taki jakaś kolejna nuta to jest jakieś przeróbki. Pamiętajcie też o subskrypcji. Zaczynamy za chwilę. I 3, 2, zostańmy Polakiem, tańczę z tym Polakiem tagu. Już od rana i się idą na banana.
Strefa.
Zostańmy Polakiem, tańczę z tym Polakiem tagu. Już od rana do wszystkinowa, Smutki ma chódki, smutko ma muzę. Chodź tą tę rolką, bo cię zaraz bęknę. Dobra, dawaj. Ej, czekaj, pokażę ci coś.
Up.
Patrz na to. Patrz, cieszę się. No.
A, bo tak się nie da, dobra.
Patrz, idę do ciebie. Ale śmiesznie to wygląda?
Ej, dawaj idź tam i się zdarzymy, okej? Ej, zdarzymy się za chwilę.
Dobra, już.
Chodź ty rolką, chodź, jedź ty rolką.
No dawaj.
Ale tam idź, albo ja pójdę, ja.
Godzin. Bo daleko bardzo strefa, wie ciągle wieje żagla, na horyzoncie kreta. Kapitan tego statku prowadzi swoje rzeka. Popijane lody i podaje jeszcze rzekę.
A ty, a ty.
Dzień dobry. <laughs> A ty, a ty. Jednak ja mam więcej IQ od ciebie.
U KD raczej.
To mówię, że mamy dwa tutaj. O nie, drop tam leci, patrz. Kurde, strzelają się gdzieś.
Co ja zrobię? Czemu HP ci zabiera? Jest.
Tam leci, o nie.
Bo daleko, bo daleko, bardzo strefa. Ciągle wieje żagle na horyzoncie kleta. Może, bo gdzieś tu się klepali. A, pół kilometra. Wiesz, że jakby co, to ja nie mam apteczki.
A ja jedno ma.
Moce działają po to. Co tam się stało?
Po tym.
Przypomniało mi to jedną miejscówkę. Taki domek. Chodź.
Szkoda, że usunęli lepki lasek.
No. By mógł być gdzieś o tu. O tu by mogli go jeszcze znaleźć. O tam, wejdź na mapę i zobacz. Nie? O, XP mam. Też masz tu XP?
Lepiej jakby myśleli tutaj.
Pokaż. Gdzie? No tam, tu, masz tu XP? Patrz. Bo to będzie twoja bajka, chodź na kolankach, nie słuchaj.
Ale nie mam karnetu.
Zebrałeś XP?
Ty też nie masz.
No. No to nic to nie nam nie da, ale zebraliśmy, bo ty nagrywasz na LP? Ej, Franek. Oni najgorzej, koniec świata. Koniec świata.
Strzeliłem.
Tam gościu. Gościu tu jest na górce. O! Patrz, masz tu broń. Szarego Famasa.
Bardzo mam. Da, dawaj mi to da, dawaj mi to da, dawaj mi to, bo nie zabiję.
No, minus 150. Chodź do strefy, bo idzie. Tam się klepią.
Test,
Słyszę gość na moście.
B, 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 B.
Spadł z mosta. O tam są. A ty rolką jedziesz.
Nie, jak mnie trafił, jak mnie.
Wiem, kwesta narodziny chaosu. Ej, narodziny Bambola. <laughs> Nie narodziny chaosu, tylko narodziny...
O.
Uważaj, bo nas mogą z tego, z pleców bić. Bo idą. Minus ten, 90.
Ta, tam idę.
Minus 19.
Gdzie by tu były?
No wiem, o tu. Są typy.
Awta jedna.
Fa, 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 fa.
Dobra, gość już nie żyje. Albo żyje. Dobra, nie ma kewa, nie ma kewa. Chodź do strefy. To ty tam byłeś? Uważaj, bo mogą nas naprawdę... Właśnie, do mnie strzelają, bambole.
Ambolan do.
Ty pomóż, bo typy są koło mnie.
A to chodź.
Do mnie strzelają do mnie.
Ają, zaraz ammo.
Myśliwy i zwierzyna. O. Zrobiłem questa myśliwego i zwierzyna.
Ej, ktoś tutaj ma full drewna.
Gdzie?
O, leżało 20 parę drewna, 20.
Gość dostał minus 19 z Famasa. Masz ammo do Famasa? Czyli jakby do M-ki? O, dobra, niedaleko strefa. Daj szybko. Żeby snajpy nie dostał.
Mało, więc nie dam. A ile masz ty?
50.
A do mnie i ode mnie, nie dam ci, nie dam ci, nie dam ci.
Plecy, plecy, plecy!
Nie dam ci.
Plecy mamy. Bamboliaki. Gość, który pierwszy raz zacząłem grać tę grę.
Jesteś mambolem, nie wyzywaj innych graczy. To może jest ninja, albo youtuber.
Ej no, może... Nie, bo Ninja nie gra na Europie, na europejskiej.
A czym gra?
Gościu tam od góry! Kurde, emotki mi się wzięły.
A na jakim gra? A jakim gra ninja?
Na robię. On! Od pleców!
Widzisz, sam jesteś mambolem, bo tańczysz.
Adam jaki dołączył. Dobra.
Prawda 50.
Dobra, dawaj. Gonimy ich. Idę go podjeżdżać. Tylko prosy podjeżdżają, wiesz? Teraz. Dobra, jednak nie podjeżdżałem ich.
Przez matkę z
Proszę nie wyzywać mamy. Dobra. Proszę, ja chcę być panią półką. Dobra, kill. Już muszę jechać? Dobra, elo.
To i moim kotem.
Halo. Ja kończę transmisję. Nie mam czasu na transmisję, halo.